Każdego ranka, zanim wejdziesz w świat, poświęć chwilę tylko dla siebie. Zanim pojawi się hałas, zanim nadejdą rozproszenia, ustaw swój umysł na właściwą ścieżkę. Powiedz te siedem zdań na głos. Poczuj je, uwierz w nie i pozwól, by kształtowały twój dzień. Ponieważ sposób, w jaki zaczynasz swój poranek, determinuje sposób, w jaki przeżywasz swoje życie. Zanim omówimy te siedem zdań, pozwól, że zapytam cię, co jest pierwszą rzeczą, którą robisz po przebudzeniu? Sięgasz po telefon. Wzdychasz na myśl o konieczności wstania z łóżka. A może stawiasz czoła dniu z celem i determinacją? Poranek wyznacza kierunek na resztę dnia. Te pierwsze chwile po otwarciu oczu kształtują wszystko, co nastąpi później. Dlatego właśnie te siedem zdań jest tak ważne. To nie tylko słowa, to ziarna zasiane na żyznej glebie twojego umysłu. Każdego ranka te ziarna rosną przez cały dzień, ostatecznie przynosząc owoce sukcesu, szczęścia i spełnienia. Przejdźmy teraz do pierwszego zdania, które powinieneś wypowiadać każdego ranka. Dziś wybieram szczęście. Wpisz proszę to zdanie w komentarzu, aby rozpocząć i utrwalić tę praktykę każdego dnia. Zwróć uwagę na kluczowe słowo. Wybieram. Szczęście nie jest czymś, co po prostu ci się przydarza. To decyzja, którą podejmujesz. To świadomy wybór, dokonywany z chwili na chwilę, dzień po dniu. Wybierając szczęście samego rana, przygotowujesz się na dzień pełen pozytywności i radości. Ale oto prawda, wybieranie szczęścia nie oznacza, że wszystko pójdzie po twojej myśli. Nadal napotkasz wyzwania, porażki i rozczarowania. Jednak kiedy wybierasz szczęście, decydujesz się również podejść do trudności z pozytywnym nastawieniem. Wybierasz, by dostrzegać możliwości ukryte w przeszkodach. Pomyśl o tym, czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie zdają się iść przez życie z uśmiechem, nawet w obliczu przeciwności, podczas gdy inni ciągle narzekają i zmagają się z każdym dniem. Różnica nie tkwi w ich okolicznościach, lecz w nastawieniu i w dokonywanych przez nich wyborach. Możesz teraz pomyśleć. Nie rozumiesz. Moje życie jest teraz naprawdę trudne. Nie mogę po prostu wybrać szczęścia. A ja ci mówię, jak najbardziej możesz. W rzeczywistości to właśnie w najtrudniejszych momentach ten wybór ma największe znaczenie. Szczęście nie oznacza braku problemów. To umiejętność radzenia sobie z nimi. To siła, by powiedzieć. Tak, to jest trudne, ale zmierzę się z tym z pozytywnym nastawieniem. A ta siła zaczyna się od decyzji. Decyzji, którą podejmujesz każdego ranka, kiedy mówisz. Dziś wybieram szczęście. Przejdźmy teraz do drugiego zdania. Jestem wdzięczny za wszystko, co mam.
Wdzięczność to antidotum na niezadowolenie. To klucz, który otwiera drzwi do prawdziwej radości i spełnienia. Kiedy zaczynasz dzień od wyrażenia wdzięczności, przekierowujesz swoją uwagę z tego, czego ci brakuje, na to, co już posiadasz. I niezależnie od tego, gdzie jesteś w życiu, bez względu na to, ile masz lub jak mało masz, zawsze jest coś, za co możesz być wdzięczny. Może to być dach nad głową, jedzenie w lodówce lub po prostu powietrze w twoich płucach. Może to być miłość bliskich osób, możliwości, które przed tobą stoją, lub lekcje wyniesione z przeszłości. Cokolwiek to jest, gdy to zauważysz i poczujesz prawdziwą wdzięczność, generujesz potężną, pozytywną energię, która popycha cię do przodu. Trenujesz swój umysł, by dostrzegać dobro w każdej sytuacji i znajdować jasne strony w każdym wyzwaniu. Ale wdzięczność to nie tylko dobre samopoczucie, to tworzenie jeszcze większego dobra w twoim życiu. To, na czym się skupiasz, rośnie. Kiedy skupiasz się na tym, za co jesteś wdzięczny, zaczynasz zauważać jeszcze więcej powodów do radości. To jak dostrajanie radia do konkretnej częstotliwości. Kiedy ustawisz się na wdzięczność, zaczniesz odbierać coraz więcej sygnałów obfitości i błogosławieństw wokół ciebie, teraz. Niektórzy z was mogą myśleć: a co, jeśli nie czuję wdzięczności? Co, jeśli przechodzę przez trudny czas i nie widzę nic, za co mógłbym być wdzięczny? Właśnie wtedy wdzięczność jest najważniejsza. Zacznij od małych rzeczy. Bądź wdzięczny za podstawy, za to, że obudziłeś się dziś rano, za możliwość dokonywania wyborów, za szansę na zmianę swojego życia. Bądź wdzięczny za możliwość wzrostu, nauki i doskonalenia się. Bo kiedy doceniasz to, co już masz, otwierasz się na otrzymywanie jeszcze więcej. Trzecie zdanie, które powinieneś wypowiadać każdego ranka, brzmi: jestem zdolny do osiągania wielkich rzeczy. To kwestia wiary, wiary w siebie i swoje umiejętności. To umiejętność dostrzeżenia ogromnego potencjału, który w tobie drzemie. Sukces zawsze zaczyna się w umyśle. Zanim osiągniesz wielkość w świecie, musisz najpierw zobaczyć ją w swoich myślach. Musisz postrzegać siebie jako osobę zdolną, wartościową i przeznaczoną do czegoś więcej. A ta wizja zaczyna się od słów, które mówisz do siebie każdego ranka. Kiedy afirmujesz, że jesteś zdolny do osiągania wielkich rzeczy, stawiasz sobie poprzeczkę wysoko. Wyzbywasz się przeciętności, wychodzisz poza swoją strefę komfortu i dążysz do doskonałości we wszystkim, co robisz. Dajesz sobie przyzwolenie na marzenia i ciężką pracę, by zamienić te marzenia w rzeczywistość. Ale jest jeden haczyk. Samo wypowiadanie tych słów nie wystarczy.
Musisz w nie wierzyć. Musisz czuć je głęboko, pozwolić im przeniknąć do twojej podświadomości i stać się częścią twojej tożsamości. Bo kiedy naprawdę wierzysz w swój potencjał, kiedy twoja wiara w siebie jest niezachwiana, świat zaczyna ci sprzyjać, pomagając osiągać twoje cele. Wiem, co możesz teraz pomyśleć. Ale co, jeśli już wcześniej poniosłem porażkę? Co, jeśli próbowałem i nie wyszło? Odpowiem ci tak. Porażka nie jest przeciwieństwem sukcesu, jest jego częścią. Każda porażka to lekcja. Każda przeszkoda to szansa na wzmocnienie się, zdobycie mądrości i zbliżenie się do swoich celów. Pomyśl o największych osiągnięciach w historii. Każdy z tych ludzi napotkał na swojej drodze przeszkody i porażki. Tym, co ich wyróżniało, była wiara w siebie i niezłomna pewność własnych umiejętności. Nie pozwolili, by porażka ich zdefiniowała, pozwolili, by ich ukształtowała. I właśnie to powinieneś zrobić. Wykorzystaj swoje dotychczasowe niepowodzenia jako stopnie prowadzące do przyszłego sukcesu. Czwarte zdanie, które powinieneś wypowiadać każdego ranka, brzmi: wybieram, by skupić się na tym, co mogę kontrolować. To kwestia osobistej odpowiedzialności, zrozumienia, że choć nie możesz kontrolować wszystkiego, co ci się przydarza, zawsze masz kontrolę nad tym, jak na to reagujesz. Życie pełne jest niepewności. Zawsze będą istniały czynniki, na które nie masz wpływu, gospodarka, działania innych ludzi, pogoda. Ale oto sekret. Ludzie sukcesu nie tracą energii na zamartwianie się tymi rzeczami. Zamiast tego skupiają całą swoją uwagę i wysiłki na tym, na co mają wpływ. Kiedy zaczynasz swój dzień od świadomego wyboru, by skupić się na tym, co możesz kontrolować, dajesz sobie siłę. Przejmujesz stery swojego życia. Ustawiasz ton, mówiąc: bez względu na to, co się dziś wydarzy, skupię się na moich działaniach, moim nastawieniu i moich reakcjach. Ta zmiana w sposobie myślenia jest niezwykle wyzwalająca. Uwalnia cię od frustracji związanej z próbami zmiany rzeczy, które są poza twoją kontrolą, i pozwala skierować energię na znaczące działania, które mogą naprawdę coś zmienić. Ale jest jedno ale. Ten wybór nie zawsze jest łatwy. Kusi, by obwiniać innych, szukać wymówek i skupiać się na przeszkodach. Jednak gdy to robisz, oddajesz swoją moc. Pozwalasz, by zewnętrzne okoliczności dyktowały twoje życie. Zamiast tego bądź proaktywny. Skup się na swoim kręgu wpływu. Zapytaj siebie, co mogę dziś zrobić, by przybliżyć się do moich celów? Jak mogę się dziś poprawić? Jak mogę dodać wartości innym ludziom?
To właśnie te pytania prowadzą do wzrostu, postępu i spełnienia. Pamiętaj, że jedyną osobą, którą możesz naprawdę zmienić, jesteś ty sam. Ale gdy zmienisz siebie, swoje myśli, działania i nawyki, zmienisz swój świat. Stajesz się siłą natury, zdolną pokonać każdą przeszkodę i osiągnąć każdy cel. Piąte zdanie, które powinieneś sobie powtarzać każdego ranka, brzmi: przyjmuję wyzwania jako szansę na rozwój. Tu chodzi o perspektywę, o wybór patrzenia na świat nie tylko takim, jaki jest, ale takim, jakim mógłby być. Chodzi o dostrzeganie, że każda trudność, każde niepowodzenie, każdy problem to tak naprawdę szansa, by stać się silniejszym, mądrzejszym i lepszym. Życie nie zawsze jest spokojnym rejsem. Będą burze, wzburzone wody i chwile, gdy poczujesz, że miotasz się wśród sił, nad którymi nie masz kontroli. Ale właśnie w tych momentach masz największą szansę na rozwój. Pomyśl o tym, kiedy rośniesz najbardziej. Czy wtedy, gdy wszystko przychodzi łatwo, a życie jest komfortowe? Nie. Rośniesz wtedy, gdy stajesz przed wyzwaniami, gdy musisz opuścić swoją strefę komfortu, gdy jesteś zmuszony dostosować się i pokonać przeciwności. Kiedy zaczynasz swój dzień od przyjmowania wyzwań jako okazji do rozwoju, zmieniasz sposób myślenia. Przestajesz postrzegać problemy jako przeszkody, zaczynasz widzieć w nich stopnie prowadzące do sukcesu. Nie pytasz już, dlaczego to się dzieje właśnie mnie? Zamiast tego zadajesz pytania. Czego mogę się z tego nauczyć? Jak mogę to wykorzystać, by się poprawić? Ta zmiana perspektywy zmienia wszystko. Zamienia niepowodzenia w przygotowanie do wielkiego powrotu. Przekształca porażki w cenne lekcje. Sprawia, że każde wyzwanie staje się ekscytującą okazją do udowodnienia sobie swojej siły, rozwoju nowych umiejętności i stawania się osobą, którą masz być. Ale kluczem jest to, by to przyjęcie wyzwań było szczere. Nie chodzi o zakładanie maski odwagi ani udawanie, że trudności cię nie dotykają. Chodzi o prawdziwe dostrzeżenie wartości walki i wzrostu, który wynika z pokonywania przeciwności. Kiedy zaczniesz postrzegać wyzwania w ten sposób, kiedy powitasz je jako szansę na rozwój, odkryjesz w sobie większą odporność, elastyczność i pewność siebie. Rozwiniesz siłę, której nie zachwieją żadne zewnętrzne okoliczności. Szóste zdanie, które powinieneś powtarzać sobie każdego ranka, brzmi: zobowiązuję się do ciągłego doskonalenia.
Tu chodzi o postęp. O uświadomienie sobie, że sukces to nie cel, lecz podróż. Chodzi o zobowiązanie się do bycia codziennie odrobinę lepszym niż wczoraj. Najbardziej sukcesywni ludzie na świecie mają jedną wspólną cechę. Nigdy nie przestają się uczyć, nigdy nie przestają się rozwijać i nigdy nie przestają dążyć do nowych wyżyn. Rozumieją, że w świecie, który nieustannie się zmienia, stanie w miejscu oznacza cofanie się. Kiedy zobowiązujesz się do ciągłego doskonalenia, wchodzisz na ścieżkę dożywotniego wzrostu. Mówisz, bez względu na to, jak dobry jestem dzisiaj, mogę być lepszy jutro. Przyznajesz, że zawsze jest miejsce na poprawę, zawsze jest coś nowego do nauczenia się i zawsze istnieje sposób na doskonalenie swoich umiejętności lub poszerzanie wiedzy. Ale jest jedna ważna rzecz. Postęp nie dzieje się przez przypadek. Wymaga świadomego wysiłku. Wymaga gotowości do wyjścia poza swoją strefę komfortu, do próbowania nowych rzeczy i do stawienia czoła swoim słabościom. Wymaga dyscypliny, wytrwałości i nieustającego pragnienia, by stać się najlepszą wersją samego siebie. Jak więc wcielić to zobowiązanie w życie? Zacznij od małych kroków. Codziennie przeznacz trochę czasu na naukę. Czytaj książki, uczęszczaj na kursy online. Szukaj informacji zwrotnej i bądź gotowy, by działać na jej podstawie. Reflektuj nad swoimi doświadczeniami i szukaj w nich lekcji. Pamiętaj, doskonalenie to nie porównywanie się z innymi. Chodzi o mierzenie własnych postępów względem tego, kim byłeś wczoraj. Chodzi o robienie stałych postępów, bez względu na to, jak małe mogą się wydawać. Każdy, nawet najmniejszy krok do przodu, z czasem się sumuje, a te drobne, codzienne ulepszenia się kumulują. Zanim się obejrzysz, zrobisz znacznie więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Siódme i ostatnie zdanie, które powinieneś powtarzać sobie każdego ranka, brzmi: wybieram, by dziś wywrzeć pozytywny wpływ. Chodzi tu o cel, o zrozumienie, że życie nie polega wyłącznie na osobistym sukcesie, ale na różnicy, jaką możesz zrobić w świecie wokół ciebie. Prawdziwe spełnienie nie pochodzi z tego, co dostajemy, ale z tego, co dajemy. Pochodzi ze świadomości, że nasze działania, nasze słowa i nasza obecność sprawiły, że świat stał się odrobinę lepszy. Kiedy zaczynasz swój dzień z intencją wywierania pozytywnego wpływu, dostrajasz się do wyższego celu, nadając swojemu dniu sens wykraczający poza osobiste ambicje.
Wywieranie pozytywnego wpływu nie wymaga wielkich gestów ani bohaterskich czynów. Może to być tak proste, jak miłe słowo dla kogoś, kto potrzebuje wsparcia, pomoc współpracownikowi przy zadaniu lub próba rozjaśnienia komuś dnia. Może to oznaczać wykonywanie swojej pracy z najwyższą starannością, wiedząc, że twój wkład ma znaczenie. Może to być traktowanie innych z szacunkiem i życzliwością, szerzenie pozytywnej energii wszędzie, gdzie się pojawisz. Najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że kiedy koncentrujesz się na wywieraniu pozytywnego wpływu, ta energia wraca do ciebie wielokrotnie. Doświadczysz większej radości, większego spełnienia w pracy i głębszego sensu w swoich relacjach. Ta intencja, by coś zmienić, może stać się potężnym motywatorem. Popycha cię do zrobienia czegoś więcej, do wytrwania w obliczu trudności i do dążenia do doskonałości we wszystkim, co robisz. Kiedy zdasz sobie sprawę, że twoje działania mają moc pozytywnego wpływania na innych, odkryjesz w sobie głębsze źródło siły i motywacji, wykraczające poza osobiste korzyści. Podsumujmy. Oto siedem prostych, a zarazem potężnych afirmacji, które mogą odmienić nie tylko twój dzień, ale całe twoje życie. Pierwsze: dziś wybieram szczęście. Drugie: jestem wdzięczny za wszystko, co mam. Trzecie: jestem zdolny do osiągania wielkich rzeczy. Czwarte: wybieram skupienie na tym, co mogę kontrolować. Piąte: przyjmuję wyzwania jako szansę na rozwój. Szóste: zobowiązuję się do ciągłego doskonalenia. Siódme: wybieram, by dziś wywrzeć pozytywny wpływ. Wyobraź sobie, jak mogłoby wyglądać twoje życie, gdybyś zaczynał każdy dzień z tymi afirmacjami. Pomyśl o pozytywnej energii, którą byś niósł, odporności, którą byś rozwinął, o wzroście, którego byś doświadczył, o różnicy, jaką byś zrobił. Ale pamiętaj, samo wypowiedzenie tych słów raz nie wystarczy. Musisz uczynić z tego nawyk. Te afirmacje muszą zakorzenić się w twojej podświadomości, a to wymaga powtarzania, zaangażowania i dyscypliny. Oto moje wyzwanie. Przez kolejne trzydzieści dni zaczynaj każdy poranek od tych siedmiu afirmacji. Mów je na głos. Zapisuj je. Czuj ich prawdę w swoim sercu. Obserwuj, jak twoje życie zaczyna się zmieniać. Sukces zostawia wskazówki, a jedną z najważniejszych jest ta. Ludzie sukcesu zaczynają swój dzień z intencją. Ustawiają swój sposób myślenia, zanim jeszcze wstaną z łóżka. Przygotowują się na pozytywność, produktywność i celowość. I właśnie to zrobią dla ciebie te siedem afirmacji.
Ustawią cię na drodze do sukcesu, wyposażą w siłę do radzenia sobie z wyzwaniami i będą przypominać o twoim potencjale, twoich błogosławieństwach i twojej zdolności do zmieniania świata. Kiedy mówisz, wybieram skupienie na tym, co mogę kontrolować, kieruj swoją energię na produktywne działania, zamiast martwić się o to, co jest poza twoim zasięgiem. Kiedy deklarujesz, przyjmuję wyzwania jako szansę na rozwój, stawiaj czoła przeszkodom, szukając w nich lekcji i możliwości do poprawy. Gdy potwierdzasz, zobowiązuję się do ciągłego doskonalenia, aktywnie poszukuj nowych sposobów nauki i rozwoju. A kiedy mówisz, wybieram, by dziś wywrzeć pozytywny wpływ, szukaj okazji, by podnieść innych na duchu i dodać wartości do ich życia. Te afirmacje nie są magicznymi zaklęciami. Nie zmienią twojego życia z dnia na dzień, ale zmienią twój sposób myślenia. A gdy twój sposób myślenia się zmieni, pójdą za tym twoje działania. Kiedy zmienią się twoje działania, zaczną się kształtować nowe nawyki. A gdy zmienią się twoje nawyki, zmieni się całe twoje życie. Niektórzy mogą się zastanawiać. A co, jeśli te afirmacje nie wydają się szczere? Co, jeśli brzmią wymuszenie? Na to odpowiem, udawaj, aż stanie się to twoją prawdą. Twój umysł nie rozróżnia między tym, co rzeczywiste, a tym, co wyobrażone. Kiedy konsekwentnie karmisz go pozytywnymi myślami, kiedy codziennie potwierdzasz swój potencjał i cel, twój umysł zaczyna akceptować tę ideę jako prawdę. To jak sadzenie nasion w ogrodzie. Na początku możesz nie widzieć rezultatów. Ziemia może wydawać się pusta, bez życia. Ale jeśli nadal będziesz podlewać te nasiona i pielęgnować je każdego dnia, w końcu wykiełkują, urosną i zakwitną w coś pięknego. To samo dotyczy afirmacji. Początkowo mogą wydawać się nie lub nienaturalne. Możesz w nie nie do końca wierzyć. Ale jeśli będziesz je powtarzać, konsekwentnie wzmacniając te pozytywne idee, zakorzenią się w twoim umyśle. Z czasem staną się silniejsze, kształtując twoją perspektywę, aż staną się twoim naturalnym sposobem myślenia. Musisz uczynić z tego nawyk. Te afirmacje muszą zostać zakorzenione w twojej podświadomości, a to wymaga powtarzania, zaangażowania i dyscypliny. Słowa to początek, działania tworzą zmianę. Zrób z tego swój styl życia, a twoje życie zmieni się na lepsze. A gdy zmienią się twoje nawyki, twoje życie również się zmieni. Niektórzy z was mogą się zastanawiać, a co, jeśli te afirmacje nie wydają się szczere? Co, jeśli brzmią wymuszenie?
Na to odpowiem, udawaj, aż stanie się to twoją prawdą. Twój umysł nie odróżnia tego, co rzeczywiste, od tego, co wyobrażone. Kiedy konsekwentnie karmisz go pozytywnymi myślami, kiedy codziennie potwierdzasz swój potencjał i cel, twój umysł zaczyna akceptować tę ideę jako prawdę. To jak sadzenie nasion w ogrodzie. Na początku możesz nie widzieć żadnych rezultatów. Ziemia może wydawać się pusta, bez życia. Ale jeśli będziesz nadal podlewać te nasiona i pielęgnować je każdego dnia, w końcu wykiełkują, urosną i zakwitną w coś pięknego. To samo dotyczy afirmacji. Początkowo mogą wydawać się nie lub nienaturalne. Możesz w nie nie do końca wierzyć. Ale jeśli będziesz je powtarzać i konsekwentnie wzmacniać te pozytywne idee, zakorzenią się w twoim umyśle. Z czasem staną się silniejsze, kształtując twoją perspektywę, aż staną się twoim naturalnym sposobem myślenia. Teraz czas na twoje działanie. Napisz w komentarzu: wybieram szczęście. Niech to będzie twoja deklaracja otwartości na obfitość i wewnętrzną przemianę. A jeśli czujesz, że ten przekaz był dla ciebie, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Wkrótce pojawią się kolejne inspirujące treści, które pomogą ci całkowicie odmienić swoje życie.